Celem dzisiejszego spotkania jest przedstawienie ogólnej sytuacji finansowej miasta, bo 28 grudnia Rada Miejska uchwaliła budżet na rok 2013. My ten budżet już zaczęliśmy realizować i chcieliśmy Państwa o tym poinformować oraz poinformować także, w jakim stanie są finanse Elbląga, dlatego że pojawiają się różnego rodzaju felietoniści, komentarze w mediach różnej maści. Postanowiliśmy zdementować pewne informacje u źródła i przedstawić taką sytuację, jaka rzeczywiście jest. Chcę przede wszystkim poinformować, że odebraliśmy od naszych partnerów finansowych informację o tym, że chcą nadal kontynuować współpracę z Elblągiem związaną z finansowaniem inwestycji samorządu miasta. A przypomnę, że miasto dzisiaj spłaca zobowiązania finansowe z roku 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 i 2011. To są nasze zobowiązania, które cały czas na bieżąco, zgodnie z podpisanymi umowami spłacamy. Oczywiście mamy zabezpieczone w budżecie wydatki bieżące, wydatki związane z aktualnie realizowanymi oraz w tym roku rozpoczynanymi i kończonymi inwestycjami. O tym za chwilkę powie pan prezydent Adam Witek. Zatem nasza wiarygodność nie zmieniła się. Jesteśmy dla instytucji finansowych partnerem przewidywalnym. Mamy zdolność kredytową do tego, aby zaciągać nowe zobowiązania, aby na bieżąco spłacać te zobowiązania, które są do spłaty. Jesteśmy płatnikiem wiarygodnym, ale także jesteśmy partnerem w umowach, powiem tak, coraz bardziej wymagającym dla drugiej strony. Myślę tutaj przede wszystkim o tym, że w tym roku będziemy szczególnie zwracali uwagę na zapisy w umowie, które dotyczą także strony wykonującej zadanie. Myślę przede wszystkim o terminach zakończenia umów, bo z tym mieliśmy w roku 2012 i 2011 pewne kłopoty, ale będziemy też dość ostro w tej chwili pracowali nad tym, aby obie strony wywiązywały się ze swoich zobowiązań symetrycznie.
To tyle tytułem wstępu. Panie prezydencie, bardzo proszę o krótką informację o tym, jakie inwestycje w tym roku rozpoczynamy, co będzie kończone, jak to wygląda od tej strony operacyjnej.
Proszę Państwa, władze miasta Elbląga w tej chwili prowadzą dosyć skromną, 70-punktową. Ta skromność raczej jest żart z mojej strony, bo chyba jeszcze się tyle inwestycji na raz nie działo, co w tej chwili. Prowadzimy inwestycje od takich skomplikowanych, dużych, o których Państwo wiecie, czyli na przykład przebudowa 503 czy drogi 504. I może od tych kluczowych inwestycji bym zaczął. Żadna z tych inwestycji nie posiada w tej chwili opóźnień harmonogramowych. Harmonogramy już w zeszłym roku dostosowaliśmy do informacji, które się pojawiały również w mediach, to znaczy tego, że znaleźliśmy coś pod ziemią i nadal tego typu rzeczy będziemy znajdowali, ale ustaliliśmy terminy końcowe z wykonawcami robót i ta sytuacja została unormowana. W związku z powyższym prace wszystkie, które prowadzimy na dzień dzisiejszy, zostały doprowadzone w swoich harmonogramach, mówiąc wprost, do takiej normalności wynikającej z umów i do naszych zobowiązań. Nasz plan to następne 2 lata. Pozwoliłem sobie wydrukować tutaj harmonogram, który obrazuje mniej więcej najbliższe 2 lata i wypełnienie tego wszystkiego. On jest taki rozdrobniony z tego względu, że rzeczywiście jest tutaj kilkadziesiąt, prawie 70 pozycji już rozpisanych w harmonogramach, a jeszcze pod koniec zeszłego roku, prawda, przecież doszedł nam budżet obywatelski i szereg zadań związanych, inwestycyjnych zadań związanych ze zobowiązaniami z budżetu obywatelskiego. Także wszystkie te zadania prowadzimy. Chciałbym też, wykorzystując tą chwilę dzisiaj, przypomnieć, że wchodzimy w okres dziurawki na drogach. Także już Państwo możecie zaobserwować ekipy, które w warunkach pogodowych nieodpowiadających normalnym procedurom technologicznym zaklejają te dziury prowizorycznie, bo mało kto wie o tym, ale koszt zaklejenia dziury w warunkach niesprzyjających jest co najmniej 3-3,5 raza wyższy niż zaklejenie dziury czy to powinienem technicznie powiedzieć, w wyboju.
W warunkach do tego odpowiadających, ale już te ekipy są, jak tylko śniegi zeszły, można to zobaczyć. Chciałbym też zwrócić Państwa uwagę na to, że ekipy czy wykonawcy związani z tymi największymi inwestycjami też są. Jak tylko pogoda na to pozwala, możecie już zaobserwować, że ruch wzmożony natychmiast następuje na tych newralgicznych odcinkach, bo w tej chwili, przypominam, najbardziej dla nas kluczowym elementem to jest doprowadzenie do przepustowości linii tramwajowych na przebudowywanych odcinkach dróg, czyli doprowadzenia do normalności Placu Słowiańskiego i to w tym roku jest naszym głównym planem, żeby tamtędy tramwaje zaczęły jeździć. Reszta przebiega właściwie na bieżąco. Jesteśmy w stałym kontakcie z wykonawcami, którzy skończyli dla nas inwestycje. W tej chwili trwają procedury formalnych odbiorów, bo techniczne odbiory już można powiedzieć za nami. 4 orliki są. Jak tylko pogoda pozwoli, znaczy unormują się wahania temperaturowe, bo wykorzystujemy dosyć dobre technologie, chociażby w budowaniu skateparku, to też wszystkie tego typu prace natychmiast zostaną skończone. Dziękuję.
Dziękuję. Pani prezydent Grażyna Kluge przedstawi informację w oświacie i kulturze.
Proszę Państwa, budżet zarówno oświaty, jak i kultury na rok 2013 jest budżetem większym niż w roku poprzednim. Wynika to z założeń do tego, co będzie się działo w tym zakresie. A mianowicie, jak Państwo wiecie, jesteśmy jednym z nielicznych miast, które daje 7 godzin darmowych w przedszkolach. To będzie kontynuowane. No i myślimy też o roku przyszłym, aby ta opłata rodziców zeszła do symbolicznej złotówki. W związku z czym mamy nadzieję, że coraz więcej dzieci będzie w przedszkolach. W ubiegłym roku dodatkowych 50 miejsc zostało przygotowanych dzięki modernizacji i remontom pomieszczeń już w istniejących przedszkolach. Na ten rok planujemy również zwiększenie ilości miejsc, korzystając z możliwości budynków niektórych przedszkoli, gdzie można do tego celu przygotować dodatkowe sale.